Poszło.
Wiecie Państwo już wszystko o meblach firmy Stolbart, o łóżkach chowanych w szafie. Łóżko, które prezentujemy tutaj w domu klienta, widzieliście już także na innej realizacji, zresztą także w Warszawie. Więc nie będę się tutaj wiele nad tym roztkliwiał. Powtórzymy sobie tylko te wszystkie wiadomości, które zebraliśmy do tej pory. Łóżko może mieć absolutnie dowolną wielkość. Od dziewięćdziesiątki, czy jeśli wymyślicie Państwo mniejsze, do łóżka sto osiemdziesiąt, dwieście, dwieście dwadzieścia materac. To nie ma dla nas żadnego znaczenia. Kolorystyka mebla nie ma dla nas żadnego znaczenia. Może być ze wszystkich płyt, jakie są produkowane w Polsce i niektórych zagranicznych, na pewno z Słowacji, Czech czy krajów byłego Związku Radzieckiego. W wypadku sofy materiał tapicerski nie ma dla nas żadnego znaczenia. Jesteśmy w stanie sprowadzić każdy i sofę jesteśmy w stanie wykonać w dowolny sposób, taki jak Państwo sobie założycie. Ta akurat sofa ma pojemnik na pościel. Nie pokazywałem tego Państwu wcześniej, ale taki pojemnik na pościel jest możliwy do zrealizowania. Ja go tu w tej chwili pokażę. To jest bardzo pojemny i bardzo głęboki pojemnik. Myślę, że na pewno Państwo z przyjemnością go wykorzystacie. W tej chwili sofy budujemy w ten sposób, że są robione na tak zwanych sprężynach bonelowych, więc nie jest to sztywna decha. Można usiąść i naprawdę na czymś takim z powodzeniem odetchnąć. Poduszki w tej chwili już zawsze są robione z granulatu silikonowego, co zapewnia nam ogromny komfort w wypadku siedzenia. O meblu w zasadzie wiecie już wszystko, więc go tylko otworzę i pokażę, żebyśmy widzieli, że, że po prostu działa. To jest mebel w wielkości sto sześćdziesiąt, materac na dwieście. Jak widzicie, otwieram go jedną ręką, delikatnie opada nam na ziemię i łóżko jest naprawdę ogromne. Klienci zażyczyli sobie takie, nie inne oświetlenie, bardzo dobrze, znakomite, funkcjonalne. W tym wypadku, co nie jest elementem standardowym, ale możliwym do wykonania, yy, tak zwane plecki łóżka również są tapicerowane, yy, pokryte są gąbką jednocentymetrową bądź grubszą na życzenie i można się tutaj wygodnie oprzeć, zapalić sobie światło i poczytać wieczorem w nocy, czy w ogóle pobyć przy świetle. Zamkniemy łóżko, proszę zwrócić uwagę na półkę. Oczywiście jak przy wszystkich tego typu realizacjach, półka zawsze pozostaje w poziomie. I wielkie sto sześćdziesięciocentymetrowe łóżko zamykamy jedną ręką, zapinamy na zamki i jest gotowe do tego, żeby w spokoju obejrzeć telewizję. Co właśnie czyni. Do widzenia Państwu.